Psami. No to...
Gdzie jest pies?
Pan zacznie normalnie rozmawiać, to może zaczniemy rozmawiać.
Proszę pana, ja się pytam pana normalnie i grzecznie.
No.
Gdzie pan ma drugiego psa? Co się stało z drugim psem? No tego drugim psie, którego nie ma, nie, nie chce pan powiedzieć, to zaświadczenie o szczepieniu przeciwko wściekliźnie drugiego psa poproszę.
Proszę pani, ja mam film przed sobą, właśnie go odpaliłem, proszę pani, na którym... Proszę...
Ma pan? Szczepiony był ten pies?
Proszę pani, ja mam... Mam nagranie, na którym widzę psa, który jest tutaj, na miejscu i drugi pies jest razem z nim, proszę pani, i pytam się, gdzie jest drugi pies.
Proszę pana, szczepiony pies jest czy nie przeciwko wściekliźnie? Proszę pana. Halo?
Słucham.
Zaświadczenie o szczepieniu przeciwko wściekliźnie od psa proszę
Być, być może nie, proszę pani, no nie mam takich
No ja się zastanawiam, czy pan przypadkiem jakiś nie ma, bo
okazać.
do zamkniętego końca.
pan wchodzisz mi po nowym roku.
Państwu się w, tej, w tych okolicznościach przypomni, co się stało z drugim psem. Proszę. No, właściciela zwierząt do wyjaśnienia. Proszę pani, na podstawie uzasadnionego podejrzenia popełnienia przestępstwa, bo pies jest, jest osoba zgłaszająca, jest nagrany film, a pie, pies się rozpłynął w powietrzu i pani mi mówi, że nic pani nie wie o psie? O czym pani do mnie mówi? Proszę pani, z, z, z kogo pani chce robić, za przeproszeniem, wie pani co? Ja wie pani co, ja nie mam napis... Proszę pani, w jakich warunkach pani zwierzęta trzyma?
Zdążyłem psa zamknąć, no dosłownie zdążyłem psa zamknąć. W takich warunkach, że wypuściłem psa, żeby zimno jest. Mam filmiki, w ogóle, co robiliśmy wczoraj.
No zimno jest i ten pies, proszę pana, ten
Pies biegał z nami, kulik
Proszę
pies...
robiliśmy, pies był z nami cały czas.
pana, gdzie jest ten pies, się pytam. Gdzie jest ten pies, proszę pana?
Poczekaj.
Proszę pana, gdzie jest ten pies?
Poczeka, poczeka pan, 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 któryś z panów mi dokument, proszę mi pokazać.
Proszę pana, proszę mi powiedzieć, gdzie jest ten pies.
Ja pan, ja nie wiem, kim pan jest.
Proszę, ja panu się przedstawiłem, proszę pani, proszę.
Ale to ja też...
Nic tu nie zostanie, rozumiesz, człowieku?
Jesteś na mojej posesji i nie będziesz tu na mnie krzyczał!
Będę
Nie, nie masz prawa. Dokumentu mi nawet człowieku nie pokazałeś.
A pan miał prawo zagłodzić psa na śmierć?
Tak.
Miał pan takie prawo?
Do widzenia.
Pomachać.
Strasznie pan mi w domu wie, czy ja z dzieckiem jestem. Mam nagrania...
No to dobrze, no to pan zamyka, żeby się nie wietrzyło.
Yy...
Gdzie jest drugi pies? Gdzie jest drugi pies? Co pan zrobił z drugim psem?
No poczekaj chwilę.
Zamiast, proszę pana, gierki na telefonie, to by się pan zwierzętami tu zajął, a nie w takim syfie pan je tam trzyma.
Bo, bo... Yy, widzi pan, yy, zresztą, yy, dobra.
Co widzę? Widzę, że tu jakieś są zlewki obrzydliwe, proszę pana, w zardzewiałym garnku.
Czekam dwie... Yy...
No proszę pana, ja mam filmy z drugim psem, gdzie jest drugi pies, proszę pana, bo
Gdzie jest drugi pies? Proszę pana, gdzie jest
przecież ja mam...
Magda, poczekaj, proszę na mnie tutaj krzyczeć.
drugi pies?
Magda, bo tutaj, yy, kim pan jest?
A na pana nikt nie krzyczy, proszę pana.
Inspektor...
Mordercy!